Zaproszenie dzisiejsze, że chcieliście mnie trochę posłuchać. To, co ksiądz Andrzej wspomniał o tym obudź się od nowo, to przyznam się, że to jest taki temat czy tytuł, który zrodził się w naszej warszawskiej diecezji rok temu, bo um, rok temu czy pół, rok temu wpadłem w gniew. Tak. Na którejś tam ewangelizacji ulicznej było nas tak mało, że nie mogliśmy jej podjąć. Po prostu ci, co przyjechali na tę, na tę ewangelizację, tośmy się po prostu modlili za grupę odnowy. No i wtedy tam takie pierwsze światełka były. Jak następny, e, chyba tam tydzień czy coś później, okazało się, że na Dniu Jedności nas jest e, tyle, że to żadna jedność. No to wtedy napisałem e, taki ostry list do wszystkich grup. Tak, brzydkich słów nie używałem, ale gniew wywaliłem cały. Bardzo tak różnie to przeżyli. Jedni tak się przejęli, drudzy powiedzieli, że ja mam problem, a trzeci, że pewnie chce odejść i szukam furtki. No tak, jak już ochłonąłem, to mówię, dobra, to już nawrzeszczeć, nawrzeszczałem, ale teraz trzeba coś konkretnie do przodu, nie? No bo to łatwo nakrzyczeć, że coś tam brak jedności, że to, tego, ale, ale to znaczy, że czegoś potrzebujemy. No i właśnie wtedy powstał weekend e, Obudź się od nowo. I jedna z takich treści, y, dzisiaj to wam przekażę dokładnie tak, jak, jak, jak podjęliśmy to u nas. Czy jest takim pytaniem o to, kim jesteś, kim jesteśmy, co to znaczy jestem w odnowie. Tak niby, tak generalnie rzecz biorąc, to, to, to niby wiemy, ale może wiemy, a może nie do końca wiemy. Jest to pytanie, które jest o tyle ważne, że w różnych sytuacjach stawiamy sobie takie pytania o to, kim jesteśmy. <clears throat> Bywa tak, że ktoś bardzo chce sięgnąć do swoich korzeni, chce coś wiedzieć o swoich dziadkach, pradziadkach, o tym, skąd się wywodzi, a czy z rodowodem, a czy bez rodowodu, a jakie tam jeszcze inne. No i, a y, <clears throat> ile jest takich, powiedziałbym, takich wewnętrznych parć u osób, które na przykład dowiadują się, że są dziećmi adoptowanymi. Gdzieś i takich parć, żeby poznać swoich biologicznych rodziców, albo tam, prawda, dowiedzieć się wszystko o, o swoim ojcu czy swojej matce, która umarła przedwcześnie, nigdy nie, nie dzieciak ich nie znał, nie, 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 nie miał poznać. I chodzi o to, żebyśmy poczuli to coś z tego, tej potrzeby sięgnięcia do tego, żeby wiedzieć, kim jestem. Myślę, że to też takie ważne i, i, i pytanie, które sobie dzisiaj Pewnie czujemy, czy na nowo przeżywamy w kontekście naszej ojczyzny, naszej tożsamości, zwłaszcza jak nam tak próbują na różny sposób wyeliminować, a to to z historii, a to co innego, a to z literatury polskiej coś wypadło, tak, no bo tak co innego może lepsze, będziemy bardziej europejscy, prawda, no to, to może tak. No i mamy, w tym momencie odzywa się taki duży niepokój, czy my w ogóle będziemy wiedzieli jeszcze, kim jesteśmy. Nie? Zobaczmy, dotykamy znowu, bo, bo tutaj stawiając pytanie, e, kim jesteśmy, to e, właśnie chciałbym, żebyśmy poczuli tę, tę, tę potrzebę, ten wewnętrzny imperatyw w różnych innych okolicznościach. I żeby go trochę poczuć wtedy, kiedy sobie stawiamy pytanie o to, e, kim jesteśmy, czy, czy ta historia odnowy to jest moja historia, czy znamy te nasze korzenie. No dobra, to jak sięgamy do korzeni, no to trzeba sięgnąć do historii odnowy, a ta historia odnowy zaczyna się, zaczyna się od Jezusa Chrystusa, zaczyna się od Pięćdziesiątnicy Paschalnej, zaczyna się od um, czegoś, co tutaj wróci to określenie później, od pierwszej nowenny przed zesłaniem Ducha Świętego. Nie wiem, czy wiecie, kiedy była ta pierwsza nowenna odprawiana?
Dziesięć dni przed zesłaniem Ducha Świętego.
No dziewięć, bo nowenna to powinna być dziewięć, nawet jak było dziesięć, to i tak trzeba skrócić. <laughs> Tak, tak, to właśnie ta, którą odprawiali apostołowie razem ze świętymi niewiastami i z Najświętszą Marią Panną w Wieczerniku. To było to. Um, Dlaczego to traktujemy jako ten nasz początek, jako ten, gdzie jak pytamy o korzenie, to tam trzeba sięgać. Bo wtedy, kiedy już, że tak powiem, we współczesnych czasach pierwsze grupy, pierwsze osoby, pier, pierwsze, prawda, jakieś tam te miejsca, które doświadczały yy, właśnie tych jakichś poruszeń duchowych i kiedy stawiali sobie pytanie, co to jest, czegośmy doświadczyli, co to się z nami stało, to faktycznie wtedy już to pierwsza odpowiedź, którą znajdowali, czy jakaś analogia, którą znajdowali, szukając na, na tego pytania, czym to jest to, to nasze przeżycie, czy my mamy jakiś odlot, czy to jakieś tam inne, prawda, zaburzenia, czy to jest coś, co jest Bożym, duchowym doświadczeniem, no to właśnie znajdowali to odpo- tę odpowiedź w doświadczeniu ym, apostołów z Wieczernika. I dlatego ten, tę, ym, prawda, y, tamte doświadczenia traktujemy jako, jako pierwsze. No właśnie, to jeszcze tak trochę z różnych tam takich ilustracji, to akurat ściągnąłem zdjęcie z naszego, naszej kaplicy y, Zesłania Ducha Świętego w, w, w Magdalence. Pokój na górze to właśnie był ten, w którym ta pięćdziesiątnica paschalna apostołów miała miejsce, gdzie oni doświadczyli tej, tej mocy z wysoka i, prawda, poza tym powiewem, poza tymi ogniami, no to, to się ujawniły pewne charyzmaty, zaczęli mówić językami różnymi, a może jeszcze ważniejsze to, że zaczęli głosić Słowo Boże z jakąś nową mocą i, i, i takim nowym, nowym Bożym światłem. No i wiadomo, to oni zostali posłani aż na krańce świata i po wszystkie czasy. Czyli nie było to posłanie tylko apostołów, ale to było posłanie, które dotyczyło kolejnych pokoleń uczniów Jezusa. I trzeba by powiedzieć tak, że cała historia Kościoła to jest historia wierności i niewierności uczniów Chrystusa. Czyli naszej, powiedzmy, gdybyśmy tak sobie powiedzieli globalnie, ogólnie, prawda, naszej wierności i naszej niewierności. Stąd, e, prawda, będziemy też e, mówić o tym, że to e, były takie momenty, były takie czasy, w których ta e, Bóg jakby na nowo pobudzał, czy, czy, czy gdzieś tam uruchamiał, prawda, konkretne środowiska, czy konkretnych ludzi w, w szerszym czy w węższym wymiarze, prawda, do tego, aby, aby tego ducha, otwartość na Ducha Świętego, na Boże prowadzenie w Kościele była znowu żywa. I tak, tak przelatując, tylko sygnalizując niektóre rzeczy, żeby zobaczyć też, że to my jesteśmy w takim szerszym kontekście historii Kościoła, a nie, że to się od nas zaczyna w ogóle wszystko, cały świat i w ogóle i prawie Kościół się od nas zaczyna, <laughs> żeby trochę pokornie patrzeć. To tak, po tych pierwszych czterech wiekach chrześcijaństwa, które, które powiedziałbym, może wieczorem będzie okazja na Eucharystii do tego wrócić, do tego nawiązać, że to taki, ten czas obecny to jest właśnie taki czas jak tych, tych, tych pierwszych wieków chrześcijaństwa. Dlaczego? To się potem z tego będę tłumaczył. No ale potem przychodzi ten, ten kryzys, prawda, tu załamanie się tego, tej instytucji katechumenatu, bo po pierwsze chrześcijaństwo zaczęło być intratne, bo władcy zobaczyli, że jak ma się, mają, mają jakiegoś chrześcijanina na urzędzie, to ten się dobrze wywiązuje, rzetelny, solidny i tak dalej. No i zobaczyli, że e, jak ktoś jest chrześcijaninem, to może szybciej karierę zrobić. No tak jak w swoim czasie, prawda, nikt, pewnie część z nas pamięta, do P Z P R jak ktoś się zapisał, to mógł być dyrektorem, a jak się nie zapisał, to klepał biedę albo go tam inaczej prześladowali, nie?
No więc to była taka sama sytuacja, prawda? No i wtedy co? Zaczynają się pojawiać pustelnicy, którzy uciekali, prawda, z tych, tych, tych środowisk takich niby chrześcijańskich na pustelnię, żeby tam przeżywać Boga, chwalić Boga, no i tak trochę chronić, służyć ludziom. Potem, prawda, święty Benedykt, powstają pierwsze y, wspólnoty, y, prawda, takie pustelnicze czy, czy kontemplacyjne. No wspomnijmy jeszcze chociażby świętego Franciszka z Asyżu, świętego Dominika, to kolejny kryzys Kościoła, prawda, kolejny, kolejna jakaś taka sytuacja, w której ta, ta znajomość Ewangelii, życie Ewangelią w Kościele bardzo było zawężone i słabiutkie, no i, i stąd te, ta, ten cały ruch franciszkański, czy potem, prawda, ten, ten dominikański, który niesie kolejne, nowe, prawda, jakieś tam ożywienie czy poruszenie w Kościele. Zostawmy to, to prawda, chodzi, chodzi mi o to, że, że, że to była ta, ta historia Kościoła to jest historia właśnie tych i wierności, i niewierności uczniów Jezusa. I tak, tak właśnie dotrzemy gdzieś aż do tych, tych takich już bliższych nam korzeni, czyli do końca dziewiętnastego wieku, bo tam trzeba by mówić o takiej, no jeszcze nie pierwszych promieniach słonecznych, ale takiego brzasku przed promieniami odnowy. I zaczęło się wszystko od niejakiej już dzisiaj błogosławionej Hélène Guara, której Pan Jezus się ukazał i powiedział tak, mniej więcej. Patrz, chrześcijanie, czy moi uczniowie, moje dzieci, żyją tyloma nowennami, które odprawiają, a to do świętego Antoniego, a to do świętego Idziego, a to Pompejańska, a to jeszcze tam Tajemnica Szczęścia, a to jeszcze jakieś inne. Mówi, a tylko ta jedna, którą ja ustanowiłem, ta w Kościele nie funkcjonuje. Czyli chodzi o, prawda, tę nowennę przed zesłaniem Ducha Świętego. Mówi, tej nie ma. Kościół tyle różnych nowen po, poustanawiał, a ta jedna, która ode mnie pochodzi, którą ja określiłem, tej nie ma. No i mówi, idź i powiedz o tym papieżowi. No ale co święta, świątobliwa siostra zrobiła? Ha, jeszcze na głowę nie upadłam, żebym ja papieża pouczała. Więc po prostu nie zareagowała na, na te y, przynaglenie Pana Jezusa. Musiał Pan Jezus tam y, y, kolejnymi sposobami ją przycisnąć, tak, że wreszcie napisała list do Leona trzynastego, I, i to Leon trzynasty, to już, to już myślę, że już wiemy, wiemy, że to nie Hélène Guara, tylko że Leon trzynasty, prawda? <laughs> Łatwo poznać, bo ma krzyż i piłeczkę białą, to już wiemy kto. Więc to do niego właśnie z tym, tym takim na, na, na nakazem czy, czy wezwaniem. No okazuje się, że Leon trzynasty był dużo bardziej taki podatny, bo, bo zareagował na, te, na, te, na ten list, czy listy owej siostry i ustanowił ten, czy wezwał cały Kościół do odprawienia, odprawiania nowenny przed zesłaniem Ducha Świętego. No i co? Wszyscy od wschodu do zachodu, od północy do południa olali papieża. Mówiąc dzisiejszym młodzieżowym językiem. Po prostu się nikt tym nie przejął. Nikt tym się nie przejął, przejął się tylko Leon trzynasty. A ponieważ to pewnie te jego objawienia trochę są bardziej znane, gdzie on miał takie wizje, prawda, ataku złego ducha na ten, na Kościół dwudziestego wieku, tak się tym przejął i tu, prawda, jeszcze ta Hélène Guara, prawda, i kolejne sygnały, że tam wtedy pojawia się ta modlitwa do Michała Archanioła, prawda, ale zdecydował się na co? Na y, powierzenie y, dwudziestego kościo- Kościoła dwudziestego wieku Duchowi Świętemu. I miało to miejsce właśnie pierwszego stycznia w noc sylwestrową, to w noc, słuchajcie, w noc sylwestrową Leon trzynasty, podejmując śpiew o Stworzycielu Duchu przyjdź, mówiąc po naszemu Veni Creator, ym, prawda, y, powierzył cały dwudziesty wiek Kościoła Duchowi Świętemu. I ym, myślę, że na to warto zwrócić uwagę. W tej prośbie Leona trzynastego była także prośba o jedność chrześcijan. I dokładnie tej samej nocy w Topeka następuje pierwsze doświadczenie charyzmatyczne w jednej ze wspólnot protestanckich. Fajne, nie? Tu się Ojciec Święty modli, a tu trafia Duch Święty w protestantów. No i prawda, to tutaj nie będziemy się tam tym wątkiem zajmować, że, że te przebudzenie rzeczywiście było w różnych wspólnotach protestantów, no i że oni zostali faktycznie z kościołów tych reformowanych wyautowani. Stąd zielonoświątkowcy, no bo musieli sobie jakoś się zorganizować, jak już powywalali ich z tych kościołów reformowanych.
A u nas, chwała Bogu, pół wieku spokój. <laughs> Ale potem się skończył spokój raz, razem z papieżem Janem dwudziestym trzecim, dziś już świętym Janem dwudziestym trzecim. Właśnie rok sześćdziesiąty drugi, rok, nie, sześćdziesiąty czwarty to jest sobór się zaczął, Andrzej?
Drugi, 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 drugi.
Drugi. A, w, a bo w sześćdziesiątym czwartym to ja poszedłem do seminarium, tak. <laughs> Tak, a to już były relacje z, z pierwszych tych. Zgadza się. I przed właśnie przed tym rozpoczęciem Soboru Watykańskiego drugiego, nie wiem, czy znacie tę anegdotkę, ale może warto ją tutaj przytoczyć. Gdzieś tam na, właśnie gdzieś chyba na sześćdziesiąty czwarty rok Jan dwudziesty trzeci planował sobór. No i oczywiście R W T, że nie, co, nie damy rady, na sześćdziesiąty czwarty, to, to tyle czasu, to nie damy rady. Tak? No to zrobimy w sześćdziesiątym drugim. No i zrobili w sześćdziesiątym drugim. E, ale e, właśnie rozpoczynając ten sobór, e, Jan dwudziesty trzeci zaczął od modlitwy do Ducha Świętego o nową pięćdziesiątnicę. Nawet przytaczają taką, takie okoliczności, pewnie te, te, to, to przyzywanie czy prośba o tę nową pięćdziesiątnicę dla Kościoła, to pewnie powtarzał kilkakrotnie, ale jeden z takich momentów, taki znowu bardziej spektakularny, że gdzieś tam te otworzył okna swojej, swojego biura i mówi: Duchu Święty, powiej tu!